Cały proces zaczął się w momencie, w którym Tomasz Brytan z Muzeum Ziemi Biłgorajskiej odezwał się do nas, że ma pomysł tutaj na zorganizowanie gry w lesie.
Szukając pomysłu, jak zachęcić młodzież, by wyciągnąć ich z domu, z klasy do lasu, lasu specjalnego, w którym właśnie są jeszcze prawie że ślady krwi partyzanckiej, właśnie wpadłem na pomysł, szukając w internecie różnych nowoczesnych rozwiązań, w tym między innymi gra mobilna, gra terenowa, gra miejska i właśnie tak pomyślałem, czy nie dałoby się tego zastosować w lesie. Zwróciłem się do firmy Good Games, którzy odpowiedzieli bardzo pozytywnie.
I wszystko zaczęło się od tego, że musieliśmy tutaj najpierw przyjechać i w ogóle zapoznać się z terenem, więc w ulewie, w bardzo chłodny dzień przedzieraliśmy się tutaj przez las osuchowski i szukaliśmy tych miejsc, które mogą przydać się w grze. Potem, kiedy już wiedzieliśmy co, gdzie i jak, stworzyliśmy scenariusz, który przenosi graczy do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, żeby mogli przeżyć prawie że na swojej skórze te wydarzenia, tutaj, które tutaj się odbywały. Dzisiaj mieliśmy okazję rozegrać premierową rozgrywkę, w której wzięło udział no, ponad sto trzydzieści osób, które wcielały się w rolę partyzantów z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na polu bitwy odbyła się uroczystość pogrzebowa młodych żołnierzy Armii Krajowej i Batalionów Chłopskich, którzy w nierównej walce złożyli swoje życie na ołtarzu ojczyzny. W tym roku e, dzięki zaangażowaniu e, Muzeum Ziemi Biłgorajskiej e, będzie dla Was dodatkowa atrakcja, a, a mianowicie gra terenowa.
Żeby zagrać, będziecie potrzebowali aplikacji, która nazywa się Action Track.
Są różne tryby, różne warianty. Ważne, żeby to była nie tylko zabawa, ale też pewne spotkanie się z terenem, w którym faktycznie partyzanci tutaj w czterdziestym czwartym próbowali przejść okrążenie.
Odszukaj tablicę i zapamiętaj jej treść. Możesz też zrobić jej zdjęcie. Gdzie ona jest? To! Tutaj gdzieś musi być tablica, trzeba jej
Co oznacza skrót W P w wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym? Wirtualna Polska, Wojsko Polskie, Wyroby Papiernicze.
Wojsk...
<laughs> No chyba jasne.
Wyroby papiernicze.
No gdzież? Duru.
Czyli Wojsko Polskie.
No, ja bym stawiała.
Ja też.
Na pewno Polska.
Raczej tak.
No.
Nie, właśnie.
Dobrze.
Mm, hurra! <laughs> Mamy to, idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Rybak łowi ryby, które nic nie mówią.
Nie wir.
Hasło!
Hasło, ryby nic. No jak było?
Mosiek jest ładowany, lepiej
No Szymon, skup się. Hasło było. Ryby mu nic nie odpowiadają.
Nie, to było wir łowi ryby, które nic nie mówią.
Wir podbiera ryby, to
A!
Podbiera!
Kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. Przysięgam być wiernym ojczyźnie mej Rzeczpospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary mego życia. Prezydentowi Rzeczypospolitej i rozkazom naczelnego wodza oraz wyznaczonemu przez
Kontynuuj. Znowu? Trzy kreski, trzy kropki, trzy kreski. Trzy kropki, trzy kreski, trzy kropki.
Tak. Raczej, raczej wir wie, że to jest łopatka piechoty, a nie saperka.
A, no to
Saperki to jest buty. Saperki Ma, wszystko ma.
rogatywki ma rogatywki. Dobra, to zaznaczamy, nie?
Kostka tak, zaznacz, no. Śmiało, tak. No.
Ile mam punktów? czterysta trzynaście. Jestem bardzo zadowolona. Uczniowie wzięli udział, chętnie przyjeżdżamy na Osuchy, opiekujemy się cmentarzem. Przed uroczystościami nasze siódme klasy zawsze przyjeżdżają, sprzątają. Dzisiaj wzięliśmy udział, złożyliśmy kwiaty. Dzieci szczęśliwe pobiegały po lesie, zdobyły drugie miejsce w kategorii szkół podstawowych. Także wszystko się udało. Dziękujemy bardzo i polecamy się na przyszłość. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się zdobyć pierwsze miejsce. I drużynowo, i indywidualnie. <laughs> Dziękuję bardzo.
Podobało nam się bardzo, że bardzo dużo przemieszczaliśmy się i zrobiliśmy dużo kilometrów. E, wielu rzeczy historycznych, na przykład, że e, na przykład druga wojna, Bartek. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok.
Fajne było chodzenie i poznawanie lasu o, o, z osób.